Wiecie co, tak sobie siedzę i myślę o robieniu tej konstytucji i właśnie sobie przypomniałem o tym, po co my jeszcze robimy konstytucję wspólników, po co układamy te relacje z naszymi wspólnikami i wspólniczkami. Bo ludzie się zmieniają. Tak po prostu. Każdy z nas, każda z was, wszyscy ludzie wokół nas się zmieniają. Zmienia nam się perspektywa, zmienia nam się to, jak myślimy o różnych rzeczach, o życiu, o czasie, o tym, ile czasu chcemy wkładać w firmę, jak bardzo chcemy się angażować. Zupełnie inny poziom zaangażowania i poświęcenia czasowego mamy, kiedy mamy 20 lat i budujemy swoją firmę i całe nasze życie się kręci wokół tego, a zmienia nam się, jak kogoś poznajemy, potem mamy swoje dzieci i dochodzimy do wniosku, że one nigdy nie będą miały znowu roku, dwóch, trzech, czterech, tylko cały czas rosną i że to jest ten czas, kiedy należy z nimi być i im też poświęcać należytą ilość czasu. I to się zmienia wraz z rozwojem naszej firmy i wraz z tym, na którym my jesteśmy etapie naszego życia, będziemy mieli inne podejście do budowania firmy. Ludziom się pojawiają też różnego rodzaju kłopoty. Ktoś może zachorować, komuś może ktoś zachorować w rodzinie, może nam się odechcieć pracować, może nam się zmienić zupełnie perspektywa na to, że w ogóle na prowadzenie firmy. Możemy dojść do wniosku, że nie chcemy już prowadzić firmy, że to wszystko nas denerwuje, cały marketing, szukanie klientów, rozmawianie z urzędami skarbowymi, płacenie podatków, to wszystko nie jest dla nas. Chcemy iść na etat, do korporacji, mieć stałe pieniądze i mieć święty spokój, bo może nam to się zmienić. Inaczej patrzymy na różne rzeczy, my się zmieniamy, wy się zmieniacie, wspólnicy wasi, wspólniczki będą się zmieniać z czasem, z biegiem rozwoju firmy. Dlatego tworzymy Konstytucję Wspólników, żeby ułożyć ten plan i wiedzieć, co chcemy osiągnąć i też mieć rozwiązania na to, co ktoś sobie wymyśli, jak będzie chciał odejść z firmy, jak mu się coś będzie wydarzało różnego i na to, jak ludzie będą się zmieniać. Dlaczego? Bo będziemy się na pewno zmieniać i nie powinno to mieć negatywnego wpływu na nasz biznes. www.konstytucjawspólników.pl. Jeśli chcecie, żeby Wam pomóc poukładać relacje między Waszymi wspólnikami i wspólniczkami, zapraszam serdecznie. Cześć!